Płyn Lugola. Pić czy nie pić? Oczywiście niektórzy, słysząc, że w Czarnobylu podniósł się poziom promieniowania, zaczęli myśleć, czy nie użyć płynu Lugola. Wręcz bardziej, niektórzy udali się do aptek i po prostu ten płyn Lugola zaczęli kupywać. O ile go kupili i odstawili na półkę, to wszystko w porządku, ale niektórzy już zaczęli płyć płyn Lugola. Niestety płyn Lugola, czyli jod rozpuszczony w jodku potasu, to nie jest coś, co możemy tak samodzielnie stosować. Niestety płyn Lugola może w bardzo negatywny sposób wpłynąć na nasz organizm. Czy to po prostu pogłębiając już istniejące problemy z naszą tarczycą, układem hormonalnym, czy po prostu wywołać te problemy. Spowodować, że o ile do tej pory nie mieliśmy problemów z tarczycą, z układem hormonalnym, to dzięki temu, że sami zaczęliśmy się niejako płynem Lugola zabezpieczać, to te problemy choroby możemy wywołać. Oczywiście płyn Lugola według niektórych jest takim zabezpieczeniem się przed radioaktywnym jodem. Jodem, który po prostu może spowodować duże problemy, kiedy tego radioaktywnego jodu wchłoniemy zbyt dużo. Niestety, ale to nie jest takie proste, że możemy sobie wziąć płyn Lugola i już jesteśmy bezpieczni. Już nie mówię o tym, że ten wzrost poziomu promieniowania w Czarnobylu był po prostu spowodowany przejazdem dużej ilości kolumn pancernych, zaopatrzeniowych, logistycznych, wozów opancerzonych, które to podniosły ten kurz, który tam zalega na drogach, co właśnie spowodowało wzrost aktywności promieniowania. Tu trzeba na to spojrzeć w ten sposób, że nawet to zastosowanie płynu Lugola w 1986 roku, które miało po prostu chronić dzieci i dorosłych przed tym, co wydarzyło się w Czarnobylu, oczywiście te skutki najprawdopodobniej nie były wcale pozytywne. Przed niczym nas nie zabezpieczono, a wręcz niektórzy uważają, że jeszcze gorzej. Po prostu picie tego płynu Lugola nam zaszkodziło. Więc takie samodzielne próbowanie zabezpieczania się przed czymś, co w ogóle nie wystąpiło, tam nie było wybuchu, tam nie było jakiegoś wzrostu krytycznego, to wszystko to błąd. I po prostu robienie sobie krzywdy. No, dużo osób na tym na pewno zarobiło pieniądze. Płyn Lugola jest jednak czymś, co nie jest stosowane zbyt powszechnie. Tak jak mówię, to mogą przepisać tylko specjaliści, lekarze, którzy znają się na rzeczy, a nie żeby iść do apteki i kupić, no i po prostu wypić w nie wiadomo jakim celu i sobie po prostu można zaszkodzić. Ale kończąc to przydługie przynudzanie, nie bądźmy tak podatni na informacje, które do nas docierają. Nie próbujmy się sami leczyć, ponieważ ten skutek może być odwrotny od zamierzonego. To wypicie płynu Lugola nie pomoże, zwłaszcza że nic się nigdzie nie wydarzyło takiego, żeby nawet gdyby to działało, mogło nam pomóc, a wręcz odwrotnie, może nam zagrozić, zwłaszcza w przypadku dzieci. Dzieci, które są po prostu na takie rzeczy bardzo mocno narażone, o wiele bardziej niż my dorośli. Więc więcej myślenia, a mniej wierzenia w to, co się usłyszy. Jednak musimy się dwa razy zastanowić, zamiast coś przyjmiemy i będziemy po prostu na tym się opierać. Ale niestety ostatnio tak nie za prosto to nam wychodzi. Więc pić czy nie pić płynu Lugola? Oczywiście nie pić. Jeśli nam specjalista, lekarz tego nie każe wypić, to nie róbmy sobie krzywdy. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.